Dzisiaj zajmiemy się problemem kup w drukarce trzy D. Tak, drukarki trzy D robią kupę, już wam tłumaczę. Ale dla kontekstu przestawiłem drukarkę stamtąd tutaj, żeby mieściły mi się też ekrany. No i przez co sama drukarka jest blisko tej krawędzi i to rodzi pewien problem, który chcę rozwiązać. No i tutaj mamy właśnie ten problem kupy. Bo jak drukarka zaczyna drukować albo zmienia kolor filamentu, to pozbywa się części starego filamentu. No i to nazywamy kupą. Już wam pokazuję filmik. O, tak te kupy wyglądają. Normalnie spada to na stolik, ale ponieważ ja mam to przy samej krawędzi, to spada wszystko na podłogę. No a mi się nie chce za każdym razem schylać. Poza tym ta koleżanka tylko czeka, żeby coś przekąsić z tej podłogi. Na szczęście można sobie wydrukować taki pojemnik na kupę, więc zróbmy to. Dobra, już się drukuje, jak zobaczycie, pierwsza dopiero warstwa. Potrwa to chyba z pięć albo sześć godzin, więc widzimy się jutro. No a tak wygląda już wydrukowany. Wstawiamy go tutaj, proszę, cyk. I jak teraz będzie strzelać kupami, to wszystko będzie lądować tutaj.